Czy zastanowiliście się, jaką deskę wybrać, skoro w ofercie Activ/Space jest ich kilka rozmiarów? W tym filmie opowiem o zaletach każdej z nich.
Jeżeli zaczynacie przygodę z pływaniem na desce, zastanawiacie się pewnie, jaką deskę wybrać. Mamy różne rozmiary, a każdy z nich ma swoje zalety.
Activ/Space oferuje różne modele desek S U P, dostosowane do różnych potrzeb użytkowników. Modele te różnią się między sobą rozmiarami, kształtem, przeznaczeniem i funkcjami. My w tym filmie przedstawimy Wam nasze najbardziej uniwersalne modele. Deska S U P trzysta dwadzieścia oraz trzysta pięćdziesiąt centymetrów. Świetne do pływania nawet w dwie osoby. Na naszej stronie znajdziecie również deski o innych wymiarach, w tym trzysta sześćdziesiąt pięć centymetrów. A całkiem niedawno premierę miała nasza najnowsza deska. Link do niej na pewno znajdziecie w opisie. Więc jaką deskę wybrać dla siebie? Deska trzysta dwadzieścia centymetrów, maksymalna wyporność sto osiemdziesiąt kilogramów. Dla osób początkujących lub średnio zaawansowanych, pływających po spokojnych wodach. Jest to deska uniwersalna do rekreacji. My pływałyśmy na niej nawet we dwie osoby. Deska trzysta pięćdziesiąt centymetrów, wyporność dwieście dwadzieścia kilogramów. Dla osób szukających stabilności i większego komfortu w pływaniu. Idealna do turystyki i dłuższych wypraw na spokojnych wodach. Deska trzysta sześćdziesiąt pięć centymetrów, maksymalna wyporność dwieście dwadzieścia kilogramów, węższa. Dla zaawansowanych użytkowników szukających większej prędkości, wydajności i zwrotności w trudniejszych warunkach wodnych, takich jak fale czy długie trasy. Dobór deski zależy więc głównie od wagi, doświadczenia, preferencji co do stylu pływania oraz warunków wodnych.
Nasze deski względem konkurencji wyróżnia kilka kluczowych elementów. Wszystkie są wyposażone w deringi do umieszczenia siedziska kajakowego lub innych akcesoriów. W zależności od modelu siedzisko jest już dołączone do deski lub można je zakupić w naszym sklepie osobno. Każda deska wyposażona jest w podstawowy zestaw akcesoriów, w których skład wchodzi deska, plecak do jej przechowywania, pompka z manometrem, wiosło dwa w jednym, liść, klucz do zaworu, trzy stateczniki, wodoodporne etui na telefon. Każda deska posiada system do przechowywania rzeczy, bagażnik. Warto umieścić w nim plecak wodoodporny, w którym zmieścicie wszystkie potrzebne rzeczy bez ryzyka ich zmoczenia. Każda deska wyposażona jest w gwint jedna czwarta do montażu kamery typu GoPro. Deski Activ/Space wyróżniają się posiadaniem trzech wyjmowanych stateczników. Dzięki temu w łatwy sposób można je wymienić, na przykład podczas zgubienia. Dodatkowo dzięki wyjmowanym statecznikom deskę zwija się łatwiej, a sam fakt posiadania trzech stateczników powoduje większą stabilność na wodzie.